Witajcie. Nadszedł czwartek. Wybiła godzina dwudziesta pierwsza. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się ponownie w okolice Trójmiasta. Sprawy, które zamierzam Wam przedstawić, nie znalazły swojego rozwiązania od dwudziestu sześciu lat. Jest to kolejny materiał mówiący o niebezpieczeństwie wynikającym z jazdy autostopem na tych terenach. Doszło do trzech zagadkowych zabójstw. Wszystkie sprawy były poruszane w archiwalnych wydaniach programów Magazyn Kryminalny dziewięć dziewięć siedem oraz Fajbusiewicz na tropie. Aby móc dokładnie zrozumieć przebieg zbrodni, musimy zacząć od samego początku. Chronologicznie poukładać wszystkie elementy rozsypanej układanki, aby ostatecznie postarać się złożyć to w logiczną całość. Ofiarami były trzy młode kobiety, uczennice szkół średnich. Każda z kobiet pochodziła z innego środowiska. Pomiędzy nimi nie było też cech wspólnych. Zazwyczaj seryjni sprawcy atakują zbliżone do siebie ofiary według ściśle określonych schematów, wyglądu czy typów osobowości. W tym przypadku każda z ofiar to odrębna historia. Dlatego zacznijmy od pierwszej z nich. Do morderstwa tej kobiety doszło najwcześniej, była pierwsza. Justyna Węsierska. Mała miejscowość Leźno, leżąca na terenach gminy Żukowo. To właśnie stamtąd pochodziła osiemnastoletnia Justyna Węsierska. Na co dzień była uczennicą Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Gdańsku. Codziennie dojeżdżała P K S-em do placówki szkolnej. Wyjeżdżała i wracała zawsze o stałych porach. Rodzice mogli jej ufać. Justyna nigdy nie sprawiała problemów wychowawczych. Po szkole zawsze pomagała rodzicom w pracach domowych. Czasami młoda kobieta korzystała z podwózki, łapiąc tak zwanego stopa. Podobna sytuacja miała miejsce czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku.
Zbliżały się wakacje. Pozostał ostatni tydzień nauki w szkole. Nastolatka, ubrana w białą koszulę i ciemną spódnicę za kolano, wyruszyła na zajęcia. Zabrała z sobą jedynie czarny, materiałowy plecak, w którym miała potrzebne książki i notatki. Na przystanku autobusowym widziana była przez kilka osób około godziny dziesiątej rano. Początkowo młoda kobieta czekać miała na autobus. Jednak jak wynika z zeznań świadków, po chwili miała zatrzymać jeden z przejeżdżających samochodów. Był to czerwony Volkswagen Golf. Świadkowie zapamiętali początkowe numery tablic rejestracyjnych, wskazujących na to, że pojazd zarejestrowany był w ówczesnym województwie słupskim. W środku widziany był tylko jeden mężczyzna, kierowca Golfa. Gdy wieczorem nastolatka nie wróciła ze szkoły do domu, rodzice poczuli się zaniepokojeni. Nigdy wcześniej taka sytuacja nie miała miejsca. Początkowo Justyny szukano w rodzinnej wsi. Gdy to nie przynosiło rezultatu, rodzice zaginionej nastolatki zgłosili się na posterunek policji bladym świtem piętnastego czerwca. Dopiero wtedy rozpoczęły się poszukiwania zakrojone na większą skalę. Udział w nich wzięli wszyscy funkcjonariusze z powiatu, a także mieszkańcy gminy Żukowo. Do przełomu w śledztwie doszło dopiero siedemnastego czerwca. Wtedy na policję wpłynęło zgłoszenie od roztrzęsionej kobiety. Powiedziała policjantom, że w leśnym potoku zauważyła ludzkie kończyny wystające ponad lustro wody. Zgłoszenie pochodziło od właścicielki domku letniskowego w miejscowości Kamień, leżącej na terenach gminy Szemud. Przybyli na miejsce funkcjonariusze nie mieli wątpliwości, że odnalezione ciało należy do zaginionej przed trzema dniami Justyny Węsierskiej. Ciało młodej kobiety znajdowało się w jutowym worku, a całość była obciążona ciężką płytą z betonu. Kostki i nadgarstki nastolatki były skrępowane liną na zasadzie zadzierzgającej pętli, podobnym sznurem były zakneblowane usta kobiety. Choć po wyłowieniu ciało było kompletnie ubrane, sekcja zwłok wyjawiła wstrząsającą prawdę o tle, na jakim została zamordowana osiemnastoletnia Justyna Węsierska. Według opinii policyjnego psychologa pracującego przy sprawie, Justyna Węsierska miała być bardzo ufną i otwartą osobą. Według jego oceny bez przeszkód mogła wsiąść do samochodu obcej osoby, bez poczucia zagrożenia.
W chwili ataku mogła próbować się bronić. Jako prawdopodobną, a zarazem oficjalną przyczynę śmierci uznano uduszenie. Fakt, że ciało przebywało w wodzie, uniemożliwił na stuprocentową pewność co do przyczyny zgonu. Biegli z zakresu medycyny sądowej doszli jednak do innego, wstrząsającego odkrycia. Zwłoki kobiety do leśnego potoku zostały wrzucone dopiero po dwóch dniach od śmierci nastolatki. Sprawca z dużą dozą prawdopodobieństwa nie wiedział, jak ma się ich pozbyć. Dlatego przetrzymywał je w nieznanym dla policji miejscu przez dwie doby. Tutaj warto zaznaczyć, że Kamień to niewielka wieś, oddalona o dwadzieścia kilometrów od rodzinnego Leźna Justyny Węsierskiej. Ponadto miejscowość ta znajduje się po przeciwnej stronie niż tam, dokąd zmierzała nastolatka. Na tej podstawie ciężko jest ustalić miejsce ataku, a także położenia kryjówki sprawcy. Pewnym natomiast jest to, że musiał on znać topografię okolicznych wsi, skoro udał się do Kamienia w celu ukrycia zwłok. Jak na tamte czasy. Pojazd ten był charakterystyczny i powinien wzbudzić ciekawość okolicznych mieszkańców, gdy zjawił się w ich rejonach, zważywszy na to, że poruszał się na słupskich tablicach rejestracyjnych. Przy ciele nastolatki nie odnaleziono plecaka należącego do ofiary, przyborów szkolnych, legitymacji oraz, co ciekawe, biletu miesięcznego na P K S. Wiek sprawcy określono w przedziale od dwudziestu do czterdziestu lat. Sprawny fizycznie, z wyraźną przewagą siły nad swoimi ofiarami. W przypadku Justyny Węsierskiej wykluczono, aby mogła znać swojego oprawcę. Jej rys psychologiczny wskazywał jasno, że nie bała się obcych mężczyzn, ani nie potrafiła realnie ocenić zagrożenia. Ufna natura niewątpliwie przyczyniła się do dramatycznego losu, jaki ją spotkał. Śledczy przyjęli dwa możliwe warianty. Jednym z nich było założenie, że zbrodnia była nieplanowana i nastąpiła na skutek impulsu, który sprowokował mężczyznę do ataku. Druga z hipotez śledczych zakładała, że sprawca do swojego czynu przygotowywał się i obserwował nastolatkę, dokładnie znając jej rozkład dnia, stąd też bez problemu mógł wiedzieć, kiedy powinien się zjawić na przystanku autobusowym. Niewykluczone, że już w przeszłości mógł podwozić nastolatkę z Leźna do Gdańska, wytwarzając w niej automatycznie zaufanie, choć według oceny biegłych z zakresu psychologii nie było to konieczne. Działania operacyjne policji były zakrojone na szeroką skalę.
Objęły swoim zakresem dwa ówczesne województwa: województwo słupskie, a także województwo gdańskie. Wnikliwie sprawdzano wszystkich mężczyzn, którzy byli w posiadaniu czerwonego Golfa marki Volkswagen. Wytypowano wtedy nawet potencjalnych podejrzanych. Ostatecznie nikomu nie postawiono zarzutów, a sprawa trafiła do Trójmiejskiego Wydziału Archiwum X. Ewa Miotk. Niespełna rok po dramatycznych wydarzeniach w Leźnie dochodzi do kolejnej tragedii. Bez śladu ginie wtedy szesnastoletnia Ewa Miotk z Sierakowic, miejscowości oddalonej o pięćdziesiąt trzy kilometry od gminy Żukowo. Jeśli weźmiemy pod uwagę drogę, która przecina również wieś Kamień, gdzie odnaleziono ciało Justyny Węsierskiej. Szesnastoletnia Ewa Miotk mieszkała wraz z rodzicami i rodzeństwem przy ulicy Mickiewicza w Sierakowicach. Była uczennicą pierwszej klasy miejscowego liceum zawodowego. Odległość, jaką codziennie musiała pokonywać nastolatka do szkoły, była niewielka. Szkoła znajdowała się w obrębie pięciuset metrów od miejsca zamieszkania dziewczyny. Przejście tej trasy zwykle zajmowało Ewie około piętnastu minut. Zawsze poruszała się tym samym ciągiem komunikacyjnym. Chodziła ulicami Mickiewicza, księdza Sychty do skrzyżowania z ulicą Lęborską, aby następnie wejść na ulicę Dworcową, przy której mieścił się budynek liceum zawodowego. trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku szesnastoletnia Ewa Miotk wyszła z domu o godzinie ósmej dziesięć. Jak zwykle udawała się na zajęcia lekcyjne. Ostatni raz była widziana przez trzy osoby, gdy przechodziła ulicą na wysokości księdza Sychty. Osoby te doskonale znały młodą kobietę, dlatego nie mogło dojść do pomyłki. Na lekcję jednak nigdy już nie dotarła. Ślad po niej zaginął w niemal identyczny sposób, jak w przypadku Justyny Węsierskiej. Zgłoszenie na policję o zaginięciu wpłynęło już tego samego dnia. Ponownie zbadano najpierw sytuację rodzinną zaginionej. Następnie ruszyły poszukiwania zakrojone na szeroką skalę, przy użyciu wszystkich dostępnych sił. Mając jeszcze w pamięci wydarzenia z gminy Żukowo, przeczesano ogromne tereny parkowo-leśne. Przełomem w śledztwie miało być dotarcie do kluczowego świadka.
Zeznał on, że widział, jak szesnastolatka rankiem trzynastego maja wsiada do granatowego samochodu marki Polonez. Miało to się odbyć właśnie na ulicy, gdzie nastolatka była widziana ostatni raz. Świadek jednak nie potrafił określić, czy kobieta zatrzymała samochód, czy on sam się przy niej zatrzymał. Świadek również nie spostrzegł, kto był kierowcą pojazdu, ani nie widział tablic rejestracyjnych. Informacja ta zaskoczyła rodziców szesnastoletniej Ewy. Od małego uczulali ją na takie sytuacje, aby nigdy i pod żadnym pozorem nie wsiadała do auta osoby nieznajomej. Podobnie jak w przypadku osiemnastolatki z Leźna, tak i w tym przypadku policyjny psycholog badał rys psychologiczny zaginionej kobiety. Oczywiście nastąpiło to w późniejszym czasie, ale warto wspomnieć o tej opinii w tym momencie. Według oceny psychologa Ewa Miotk była osobą nieufną i bojaźliwą. Zatem wyklucza to, aby łapała jakikolwiek samochód na okazję. Zatem sprawcę kobieta musiała znać. Ewentualnie mógł to być ktoś, kto wzbudzał zaufanie społeczne. Według rekonstrukcji jednego z programów kryminalnych przyjęto wariant, że szesnastolatkę z Sierakowic zwabiono wizją wagarów, choć kłóci się to z wizerunkiem dziewczyny. Według relacji bliskich jej osób była bardzo poukładana i grzeczna. Nigdy nie sprawiała żadnych problemów. Stroniła od złego towarzystwa i ryzykownych zachowań. W przeciwieństwie do Justyny, zdawała sobie sprawę z zagrożeń, dlatego za niemal pewną przyjęto wersję, że Ewa wsiadła do samochodu znanej jej osoby. dziewiętnastego maja, na sześć dni od zaginięcia Ewy Miotk, na policję wpływa zgłoszenie od rolnika, który odnalazł ciało młodej kobiety na wysypisku śmieci w Paczewie. Jest to miejscowość oddalona o dwa kilometry od Sierakowic. Przybyli na miejsce funkcjonariusze policji identyfikują zwłoki, bez wahania rozpoznając w nich zaginioną szesnastolatkę. Ciało ponownie zawinięte jest w jutowy worek, tak samo jak miało to miejsce w przypadku Justyny Węsierskiej. Kostki oraz nadgarstki nastolatki są skrępowane tym samym sznurem, który został użyty rok wcześniej. Przyczyna zgonu, jak i tło morderstwa nie pozostawia złudzeń. Sprawcą jest ten sam człowiek i ponownie zaatakował. Tutaj również gnie torba z przyborami szkolnymi, czarna z dwiema naklejkami w kształcie serduszek.
Ginie też legitymacja szkolna siostry Ewy Jolanty. Ginie też biżuteria i pierścionek z turkusowym oczkiem. W tym przypadku ciało zostało pozbawione ubrań. Wyjątkiem też był knebel, który znajdował się w ustach szesnastolatki. Wykonany był z bielizny, a co budzi największe zaniepokojenie, była to dziecięca część garderoby, co wskazywałoby na to, że sprawca posiada dziecko lub ma jakieś w bliskim otoczeniu. Oczywistym jest też, że mógł taką nabyć w sklepie z odzieżą dziecięcą. Jednak moim zdaniem wtedy ktoś mógłby skojarzyć zakup z tą zbrodnią, bowiem sprawa stała się bardzo medialna i głośna w obrębie całego dzisiejszego terenu Trójmiasta. Biegły medyk sądowy po wykonaniu sekcji określił, że do zgonu kobiety doszło osiem godzin po jej zaginięciu, czyli mniej więcej około godziny szesnastej trzydzieści. Natomiast nie jest wiadomym, co działo się z nastolatką przez ten czas, ani w jakim miejscu doszło do zabójstwa. Nigdy też oficjalnie nie określono, przez jak długi czas zwłoki dziewczyny znajdowały się na wysypisku śmieci w Parczewie. Daria Reluga. czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku dochodzi do kolejnego zaginięcia młodej kobiety na terenie Trójmiasta. Tutaj sprawa przybiera zupełnie innego wymiaru. Dziewiętnastoletnia Daria Reluga, jako świeżo upieczona maturzystka, korzysta ze swoich pierwszych dorosłych wakacji. Jest pełna planów na przyszłość i ambicji. Tego ranka postanowiła pobiegać po lesie. Sport to coś, co dawało jej w życiu siłę. Tego dnia miała zamiar biegać w Oliwskim Lesie. Gdańszczanka znała go niemal na pamięć. Wyszła z domu bardzo wcześnie rano, zaraz po godzinie siódmej. Niestety, nigdy już do niego nie powróciła. Późnym wieczorem przerażeni rodzice Darii Relugi zgłosili zaginięcie córki na jednym z gdańskich komisariatów policji. Funkcjonariusze, zdając sobie sprawę z powagi sytuacji i problemu, z jakim borykają się od roku, przystąpili od razu do działania. Bez oczekiwania na upłynięcie przysłowiowych dwudziestu czterech godzin od zaginięcia. Niestety, było już zbyt ciemno, aby utworzyć grupę do przeczesywania lasu, dlatego odłożono to na poranek dnia następnego.
piątego sierpnia odnaleziono ciało maturzystki w Oliwskim Lesie. Przez długi okres czasu, a oficjalnie po dziś dzień, upierano się, że zwłoki ujawnił jeden z funkcjonariuszy policji. Dopiero po kilkunastu latach ojciec Darii doszedł do prawdziwej wersji wydarzeń. Na ciało natrafił jeden z gdańskich leśników. Zdziwiło go, że w lesie leży kupka gałęzi przykrytych liśćmi paproci. Mężczyzna postanowił dowiedzieć się, co jest schowane pod spodem. Wtedy natrafił właśnie na rozebrane ciało młodej kobiety. Ta sprawa od początku różniła się od poprzednich. Najważniejszym było to, że różnił się typ ofiary. W przypadkach Justyny, jak i Ewy mieliśmy do czynienia z drobnymi blondynkami. Daria była natomiast wysportowaną brunetką. Różniła się też specyfika ataku. We wcześniejszych zbrodniach mieliśmy wątek podróży autostopem. Tutaj doszło do napaści w lesie. Być może było to spontaniczne. Być może sprawca skorzystał z nadarzającej się okazji. Te trzy sprawy są zwykle łączone. Moim zdaniem nie bez powodu. Choć różni się sposób ukrycia ciała, to wcale nie wyklucza to udziału tego samego, seryjnego przestępcy. Po prostu mógł działać pod wpływem impulsu lub został spłoszony. Być może dlatego nie wrócił, aby przenieść ciało w inne miejsce, zgodnie ze swoimi schematami. Według policjantów sprawca mógł chodzić do pracy przez Las Oliwski. Jedną z przyjętych hipotez było to, że zdaniem śledczych miał on pracować na budowie osiedla willowego w pobliżu lasu. Na miejscu zbrodni ujawniono natomiast wiele dowodów rzeczowych, między innymi zakrwawioną chusteczkę ze śladami biologicznymi sprawcy, wbity w drzewo nóż, którym najpewniej mężczyzna zastraszał młode kobiety, a także włos. W tym momencie dochodzimy do kuriozum całej sprawy. Od samego początku coś szło nie tak przy śledztwach. Odciski palców z ujawnionego noża zostały zatarte, włos zgubiono, a materiału genetycznego zabezpieczonego na miejscu zabójstwa nigdy nie przebadano. Gdy archiwum X chciało powrócić do sprawy, okazało się, że akta dotyczące Darii Relugi zaginęły w sopockiej jednostce prokuratury. Wracając do wydarzeń z sierpnia dziewięćdziesiątego piątego roku, ojciec Darii usilnie prosił, aby zaprowadzono go na miejsce, gdzie nastolatka została odnaleziona. Przez kilka miesięcy konsekwentnie mu odmawiano, tłumacząc, że w tym miejscu założono monitoring pułapkę na wypadek, gdyby sprawca wrócił na miejsce zbrodni.
Dopiero po bardzo długim czasie mężczyzna otrzymał wskazówki, jak dotrzeć w te obszary lasu. Gdy dotarł na miejsce, sparaliżowało go. Do drzewa przybity był krzyż z napisem Daria Reluga zginęła śmiercią męczeńską. Mężczyzna nie mógł wyjść z szoku, ponieważ to miejsce było największą policyjną tajemnicą. Tak przynajmniej twierdzono. Jak wynika z ustaleń ojca Darii, krzyża nie przybił nikt z ich bliskiego otoczenia. Zatem kto tego dokonał? W jaki sposób ktoś dostał się w tak ściśle pilnowane przez policję miejsce? Odpowiedź może być tylko jedna. Sprawca sam wykonał napis, a także krzyż. Od tej zbrodni minęło dwadzieścia pięć lat. A bezwzględny, seryjny morderca wciąż chodzi po wolności. Niewykluczone, że może też stać za innymi tajemniczymi zaginięciami na terenie Trójmiasta. Wspólne drogi. Trzy ofiary, jeden motyw zbrodni. Wszystko ma miejsce w obrębie jednego trójkąta na mapie. Morderstwa dokonane w przeciągu jednego roku, a wszystko przecina się w Gdańsku i Sopocie. Wiek ofiar zawsze jest zbliżony. Schemat i narzędzia zbrodni te same, choć wyjątkiem jest ostatnia ze spraw, na pozór inna, zaś niezwykle kluczowa, bowiem najbardziej spontaniczna. Dlatego pozostało tak wiele śladów, które w niewyjaśniony sposób zostały zniszczone. Na koniec, podsumowując, chciałbym postawić najważniejsze z pytań. Czyj udział jest tak skrzętnie skrywany? Czy po prostu jest to nieudolna próba ukrycia indolencji organów ścigania? Nie od dziś wiadomo, że w Polsce tematyka zaginięć jest traktowana pobieżnie, często nieskutecznie. Dziwi mnie, jak wiele z dróg za każdym razem prowadzi do Trójmiasta. Jednak otwiera mi to ponownie drogę do sprawy zaginięcia Iwony Wieczorek. Wewnętrzna intuicja mówi mi, że te sprawy mają wspólny mianownik, a sprawca niezmiennie od lat może być ten sam. Dlatego już dziś zapraszam Was na nowy cykl Anatomia Zaginięcia, który pojawi się niebawem na kanale. Wnikliwie prześledzimy każdy trop w sprawie Gdańszczanki. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się.